Sponsorem programu jest Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek forBET czwartej Ligi.
Własny stadion nie zawsze musi być atutem gospodarzy, a dowodem niech będą rozstrzygnięcia w kolejce numer sześć forBET czwartej ligi. Szczegóły za chwilę. Tomasz Szeremeta, zapraszam. Nie przestaje zaskakiwać Beniaminek z Lidzbarka Warmińskiego. Polonia ma już w dorobku pięć zwycięstw, ostatnie z nich zanotowała w Mrągowie, pokonując gospodarzy dwa do jednego. Do bramki Mrągowi trafiali Mateusz Jurczak i doświadczony Paweł Łukasik. Gola dla miejscowych zdobył Piotr Dominik. Lider z Wikielca usuwa na razie wszystkie przeszkody, które próbują stanąć mu na drodze do trzeciej ligi. W szóstej kolejce G K S wzbogacił się o trzy punkty kosztem M K S-u Korsze. Obronę rywali rozmontował tercet Remigiusz Sobociński, Michał Bartkowski i Michał Jankowski. Wszyscy po razie trafili do bramki i zaliczyli po jednej asyście. Honor gości uratował Piotr Kozłowski. G K S czwarty raz w tym sezonie wygrał w stosunku trzy do jednego. W teorii miało być łatwo i przyjemnie, w praktyce była walka do końca i bramka zdobyta na finiszu. Jeziorak Iława grał w Barczewie z Pisą, która na własnym stadionie nie jest w stanie zdobyć punktu, a nawet bramki. Tak było i tym razem. Zwycięstwo gościom dał w osiemdziesiątej dziewiątej minucie Wojciech Figurski. Rezerwy Stomilu regularnie zasilane zawodnikami z pierwszego zespołu są w stanie wygrać z każdym w czwartej lidze. Wygrały też ze spadkowiczem z trzeciej ligi Mazurem Ełk i to zdecydowanie trzy do zera. W pierwszej połowie dwukrotnie trafił Dawid Trudnik, po przerwie wynik ustalił Szymon Rak. W Kętrzynie spotkali się czwartoligowi wyjadacze Granica i Motor. Dotychczasowe wyniki i miejsce w tabeli nie licują z ich aspiracjami, można było więc spodziewać się zaciętego, wyrównanego pojedynku. Tymczasem był pogrom. Gospodarze rozstrzelali Lubawian pięć do zera. Dwa gole to zasługa Pawła Aleksandrowicza. Po bramce zdobyli Łukasz Swacha, Tomasz Bobrowski oraz Michał Wołowik. Wygrana Granicy nie tylko okazała, ale i pierwsza na wyremontowanym stadionie przy ulicy Bydgoskiej. Świetnie rozpoczęli, fatalnie skończyli. Po siedmiu minutach Błękitni Orneta po golu Mateusza Różowicza prowadzili na własnym stadionie z Mamrami Giżycko jeden do zera, ale później z każdą minutą rosła przewaga gości. Do szatni przyjezdni schodzili prowadząc dwa jeden, a w drugiej połowie dołożyli kolejne dwa gole. Bramkowym łupem podzielili się Mateusz Skonieczka, Radosław Gulbierz, Paweł Dymiński oraz Mariusz Rutkowski.
W starciu drużyny z dolnej części tabeli Zatoka Braniewo lepsza od Tęczy Biskupiec. Obie ekipy potrzebują punktów, nie dziwi więc determinacja na boisku. Do przerwy był remis jeden do jednego. Kwadrans przed końcem Damian Ruda dał prowadzenie przyjezdnym, ale Tęcza wyrównała. Decydujący cios zadał dwie minuty przed końcem Łukasz Wolak, pieczętując wygraną Zatoki trzy do dwóch. Mecz rezerw Olimpii Elbląg i Warmii Olsztyn odbędzie się we wtorek dziesiątego września. Gościem dzisiejszego magazynu Paweł Głowacki, grający trener rezerw olsztyńskiego Stomilu. Witaj, Paweł.
Dzień dobry, witam.
Patrząc na drużynę, którą prowadzisz i w której grasz, to z jednej strony jest Beniaminek, ale z drugiej strony skład osobowy wskazuje na to, że i wyniki, że wcale tutaj Beniaminkiem być nie musicie, myśląc o aspiracjach i dokonaniach.
Na pewno tak, no, drużyna rezerw została powołana po paru, po paru latach przerwy. Jest to fajna sprawa, bo zawodnicy, którzy nie grają w pierwszej drużynie, w pierwszej lidze, mają szansę pokazania się trenerowi Zajączkowskiemu, w jakiej są na, na ten moment dyspozycji i, i, i gwarantować swoją jakąś tam przydatność do drużyny. Także na pewno będziemy starać się grać o pełną pulę w każdym meczu. Na razie fajnie to wygląda. Przydarzyły co, co prawda nam się dwie, dwie porażki, ale, ale mam nadzieję, że, że, że teraz już odpalimy tak na poważnie i będziemy zgarniać trzy punkty w każdym meczu.
Paweł, właśnie, a jak rozpatrywać taką drużynę, jaką są rezerwy olsztyńskiego Stomilu? Bo ty mówisz, że to jest fajny poligon doświadczalny dla pierwszego zespołu, dla trenera Piotra Zajączkowskiego. A czy nie powinna być to drużyna, gdzie jednak te szlify powinna zbierać młodzież, bo macie sporo osiemnasto-dziewiętnastolatków, a więc zawodników w takim wieku, którzy przy dobrej dyspozycji i wyraźnych postępach w każdej chwili mogliby zaistnieć na pierwszoligowych boiskach.
Na pewno chcielibyśmy połączyć te dwie rzeczy, właśnie ogrywać młodzież, która w jakiejś tam perspektywie miałaby stanowić trzon drużyny pierwszoligowej. Natomiast też jest to fajna sprawa dla zawodników, którzy właśnie nie zagrali w danej kolejce w pierwszej lidze, żeby podtrzymywać ten rytm meczowy. No i tak jak powiedziałem, pokazywać trenerowi, że są w dobrej dyspozycji i, i gdzieś tam cały czas walczyć o ten pierwszy skład w pierwszej lidze.
A ci zawodnicy, którzy przyszli do Stomilu, powinni być w pierwszoligowym składzie, muszą grać czasami w rezerwach, to nie traktują tego jako karę, jako zesłanie?
No, trener uczula wszystkich, że to nie jest żadna kara, że to właśnie jest szansa dla nich pokazania się, yy, pokazania w, w jakiej są formie yy, i, i wywalczenia sobie przez to nawet też czasami nawet pierwszego składu w pierwszej lidze, bo też czasami tak było, że ktoś zagrał mecz w rezerwach i w następnej kolejce zagrał w pierwszym składzie w pierwszej lidze.
Paweł, ty jesteś bardziej na tym etapie swojej kariery piłkarzem czy już trenerem?
Jeszcze piłkarzem, jestem jeszcze cały czas piłkarzem, w stu procentach cały czas staram się rywalizować o, o pierwszy skład w pierwszej lidze. Natomiast też chciałbym płynnie przejść do, do, do trenerki i, i Bardzo cieszę się, że dostałem taką możliwość od zarządu, żeby, żeby prowadzić te rezerwy w naszym, w naszym klubie.
Ale można odnieść wrażenie, patrząc na twoją karierę, że ty tę karierę właśnie w jakiś sposób programujesz, bo skończyłeś Akademię Wychowania Fizycznego. To jest bez wątpienia trudna uczelnia, zdobyłeś stosowne uprawnienia, które pozwalają ci na pracę w polskiej lidze.
Na pewno tak, no, planowałem sobie tą karierę po karierze piłkarskiej. Na pewno też dzięki rodzicom, którzy, którzy mocno mnie naciskali, żeby jednak te studia zacząć i potem kontynuować, bo miałem parę, parę momentów zwątpienia.
Ciężko było?
Ciężko było, bo, bo robiłem te studia zaocznie w Warszawie, yy, grając jeszcze w Górniku Łęczna w Ekstraklasie, także dosyć często byłem, byłem gościem w Warszawie, musiałem w ciągu tygodnia trzy cztery razy nawet w tygodniu być, być na zajęciach, także no ale opłaciło się, opłaciło się, cieszę się, że, że, że po prostu zrobiłem te studia i, i, i po prostu mam teraz możliwość właśnie trenowania, takiego płynnego przejścia z, z grania w tą trenerkę.
A tobie bardziej odpowiadałaby praca z piłkarską młodzieżą, czy jednak prowadzenie drużyn na poziomie pierwszej ligi, być może ekstraklasy?
Na razie chciałbym się skupić tutaj na, na pracy w, w Stomilu, a co będzie później, zobaczymy.
Dwa słowa jeszcze o drużynie rezerw olsztyńskiego Stomilu. Czy to jest tak, że na przykład w klubie planujecie awans do wyższej klasy rozgrywek, czy na tym etapie, w tym miejscu i tej drużynie jest to niekoniecznie potrzebne?
Chcielibyśmy się włączyć w walkę o awans. Na pewno parę drużyn tutaj będzie, będzie mocnych, i, i, ale liczę na to, że, że my też się o ten awans włączymy i, i chcielibyśmy awansować do trzeciej ligi.
No na pewno będzie ciekawie, patrząc chociażby na to, szanowni państwo, jak wygląda tabela forBET czwartej ligi po rozegraniu szóstej kolejki. Paweł, popatrzmy w takim razie, jak wygląda to zestawienie. Prowadząca trójka solidarnie wygrała swoje spotkania, więc kolejność w czołówce bez zmian, liderem G K S, za nim Polonia i Jeziorak. Stawkę czwartoligowców zamykają drużyny z Ełku, Biskupca i Elbląga. Na czele zestawienia strzelców Wojciech Figurski i Radosław Gulbierz, obaj mają na koncie po sześć goli. Sześć meczów w sobotę, dwa w niedzielę. Tak prezentuje się siódma kolejka spotkań czwartoligowców, zaplanowana na najbliższy weekend. Najciekawiej powinno być w Iławie, gdzie Jeziorak podejmie G K S Wikielec. Dużo emocji i piłkarskich wrażeń życzymy kibicom, którzy w weekend wybiorą się na czwartoligowe boiska. A relacje z tych spotkań w następnym magazynie, na który już teraz gorąco Państwa zapraszam.
Sponsorem programu jest Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek forBET czwartej Ligi.